Fuck sanitizing, cause
Siemaneczko ludziska, witam was w pierwszym takim odcinku, gdzie chciałem sobie tam poprowadzić serię z Minecrafta i tak dalej. No i tak sobie w ogóle trochę przygodę z wami i żebyście usłyszeli mój głos, ci, którzy chcą, ci, którzy nie, no to trudno. No i tak, takie tam, no wiecie zresztą, mm, odcinki, nie wiem kiedy będą się pojawiały, ale kiedyś tam się będą pojawiały, zobaczymy. To... Yy, nie wiem. A to tak, to wcześniej sobie próbowałem coś zrobić, tutaj tak sobie gram po prostu, tam buduję i tak dalej, a my sobie stworzymy nowy świat, w stanie sobie będziemy ruszać, chociaż nie, wpiszemy tutaj sobie coś, nie wiem, o, coś takiego, stwórz nowy świat. No i zobaczymy, to się wygeneruje. I z góry was przepraszam mm, yy, za takie lagi, gdyż ponieważ mam jeszcze cienki komputer i w ogóle tamtą kartę graficzną spaliłem, no to wiecie, no ta jest nowa i taka cienka trochę, ale teraz zobaczycie sobie ta, y, krótkiego timelapsa, jak sobie będę zbierał drewno tak, i te, tam narzędzia i tak dalej. <clears throat> Dobra, no to y, jak się to odpali, no to wiecie, timelapse i tak dalej, i tak dalej. No to o, musimy poczekać, bo lagi i tak dalej. Przepraszam, ale lagi mam, o ja. Jeszcze mi się wczytuje. Patrzcie, mam F P S-ów. <laughs> Koszmarnie. No ale lagi. Okej, no to jedziemy.
No to już jestem i chyba, nie wiem, nie wiem czy na pewno, czy w ogóle coś, ale chyba się tutaj osiedlimy, bo tak właśnie tak patrzę i nawet, nawet fajnie tutaj jest, powiem wam. Tak, to idzie na jedynkę, tak, tekstur pack no life, bo tak. No, jak chcecie, mogę sobie zmienić tekstur pack, ale nie wiem, możecie mi tam doradzić, czy coś tam i tak dalej, i tak dalej. Um, a w międzyczasie, a przy okazji już mogę zabrać u, przy was to. I chwilowo się osiedlimy tutaj, na przykład w tej norce, tam jak będzie więcej materiałów i tak dalej, to dopiero wtedy, dopiero ym, będzie nasz domek postawiony. Lecz gdy teraz go nie wiem, nie mamy materiałów i tak dalej, no to domka nie będzie. Chociaż będzie nora, tak? W tej norce sobie zostaniemy i potrzebuję to, ok, już to mam. Jeszcze tutaj trochę to, tak żeby było równo. Um, Okej, jeszcze tutaj troszeczkę. Mm, mm. Okej, chwilowo mam tylko tego Optifine'a, żeby sobie zwiększyć F P S i tak dalej. Okej, no to tak piecyk. I teraz tak, zbieram sobie to. I... Hop. Aha, tutaj, okej. Zrobię jeszcze siekierę. Tak, po co nam siekierę? Cóż za tak głupie pytanie, naprawdę, Olek sobie zadajesz. To jest naprawdę głupie. O, mm, o, skoro mamy jedno nasionko, to będzie taka malutka improwizorka i zrobimy, a niech sobie nasion tutaj sobie przypalę, hop, hop, a my idziemy zrobić coś bardzo fajnego, co nam się bardzo przyda. I zrobimy sobie farmę. Okej. Mm. Trzcinę też sobie w sumie posadzimy, o, będzie sobie rosła. A mm, co my możemy sobie porobić? Nie wiem, pozwiedzamy może sobie troszeczkę.
Pozwiedzamy sobie troszeczkę i nie wiem, chyba będę kończył, bo tak nie wiem, co zbytnio powiedzieć. Odcinki będą tak się pojawiać, nie wiem. Postaram się jak najczęściej je wstawiać, ale nie wiem, kiedy to będzie. I w ogóle to się zobaczy i tak dalej. O, oczywiście mówcie, czy chcecie odcinki z tej serii, bo nie wiem, czy w ogóle wam się to spodoba, czy nie, czy co, bo, bo widzę, że tutaj dużo koni i chyba się tutaj w ogóle w tej, w tej okolicy się osiedlimy. Bo jest fajnie, muszę powiedzieć, jest fajnie. Ja sobie tam w ogóle postaram się w następnym odcinku, żeby tam jakiś domek już był i tak dalej, i tak dalej. O, tak. Mm. I no, tam sobie pozbieram materiały i tak dalej, i tak dalej. Domek myślę, że będzie bardziej z drewna albo w jakiejś jaskini, bo lubię się osiedlać w jaskiniach. No co my to skóry tą wełnianą, no to będzie, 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 no, wiecie sobie łóżko, o, będzie łóżko. Ale to na dzisiaj chyba będzie tyle, gdyż ponieważ mam lagi i postaram się ogarnąć i tak dalej. To więc jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnij go ocenić, skomentować i tak dalej. No to cześć!